Witam serdecznie i zapraszam do oglądania. W dzisiejszym materiale mianowicie instalacja pracuje dzisiaj, jak widzimy, bez ikony sieci, ponieważ ta instalacja dzisiaj będzie tylko wyłącznie pracować. Instalacja garażowa zostały rozłączona. Tam jest tylko ładowanie baterii uruchomione, ponieważ wieczorem będzie potrzeba sporo energii, a w dzień dzisiaj akurat instalacja garażowa nie potrzebuje. I więc warunki są takie, jak widzimy, 76 W ładowarka pierwsza, 87 ładowarka druga, stan bateryjki 59 i 195 W z paneli. Takie są realia dzisiejszego dnia i off-gridu. Więc jak widać, brak sieci, tamta instalacja tylko i wyłącznie ładuje, pozyskuje energię. Przetwornice w tamtych zostały wyłączone, aby ile energii jest, tyle, żeby spływało do magazynu. Obciążenia mamy na tą chwilę 300 W całe i sobie to działa. Zapraszam do oglądania dalszej części. Witam. Jak widzimy, pogoda nieciekawa, zachmurzona. Nic nie widać w kierunku słońca. A jest 8 godzina, więc próbuję pozyskać troszkę energii. Mianowicie wyłączyłem przetwornicę, falowniki pracują tylko jako ładowarka i widzimy raptem 150 W do paneli wskakuje. Tutaj jest 75 W, a tu jest 25. Tyle o poranku energii. Na obecną chwilę nie potrzebuję tam zasilania z tej instalacji. Domowa instalacja mi zapewnia wszystkie potrzeby, więc zawsze każdy wacik mile widziany w banku. No więc wyłączyłem przetwornicę i lecimy w opcji tylko ładowania banku. Czy to coś pomoże? Nie wiem. Z pewnością tak, no bo falowniki nie będą pożerać tej energii na przetwarzanie, na utrzymanie samych siebie.
I co sekunda, co minuta systematycznie wzrastają waty. Więc coś z tego będzie. A pod wieczór potrzeba mi dzisiaj energii właśnie z tej instalacji, więc dlatego taki sposób na gromadzenie, żeby jak najwięcej zgromadzić. Dzień dzisiejszy jest jednym chyba z pierwszych tak zwanych najbardziej ciężkich, które już będą, bo tych pięknych dni raczej nie będzie. Patrząc na pogodę, to optymistycznie to nie wygląda. Patrząc pod względem nasłonecznienia dnia, to jest 0, 0, 0, 1 godzina, 0 i tak dalej. Więc nie będzie z czego magazynów ładować. No ale jak widzimy, nawet w miarę te waciki się wznoszą. Jak mówię, dopiero jest 8 z groszem. To jest 100, to jest 100, to jest 380 watów. Już albo dopiero wznosi się. No jak mówiłem, instalacja ta jest na wieczór mi dzisiaj bardzo potrzebna, dlatego staram się pozyskać każdy wat dla niej. <clears throat> Domowe instalacje pozwolą mi przetrwać i dzień, i noc, więc tą ładuję w taki sposób. Taki krótki materiał o zdobywaniu drobnych watów do tak dużego magazynu. Pozdrawiam, zapraszam do oglądania, lajkowania, subskrybowania i do następnego. Hej! A jeszcze wrócę, zobaczymy stan baterii. No podniosła się już. 48,7 było, a już mamy 49,3.
Więc zapowiada się optymistycznie. Więc łapiemy. Hej, do następnego tym razem.